Był to dziwny rok, w którym rozmaite znaki na niebie i ziemi zwiastowały jakoweś klęski i nadzwyczajne zdarzenia. Można by powiedzieć, parafrazując Henryka Sienkiewicza, z ogniem i mieczem. I dodać, z wiosny szarańcza w niesłychanej ilości wyroiła się z dzikich pól i zniszczyła zasiewy i trawy, co było przepowiednią napadów Moskali. Jeszcze nie całkiem skończyła się pandemia COVID, która ciężko dotknęła Polskę, a nastała wojna u granic Rzeczpospolitej. Kraj dotknął kryzys energetyczny i gospodarczy. Na domiar złego obróciła się przeciwko niemu nowa targowica i ci w Europie, których mieliśmy za sojuszników. Jednocześnie Polska okazała wielką siłę ducha i wolę przezwyciężenia tych zagrożeń. Siła ta pochodzi od Boga, tego, co Polskę przez tak długie wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały i tarczą swojej zasłaniał opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Narodziny Syna Bożego to źródło nadziei. To nią podzielmy się jako płatkiem łamanym w noc wigilijną wśród naszych rodzin i naszej wielkiej rodziny, jaką jest Polska. Upływający rok okazał się szczególnie tragiczny. Bezwzględny atak Rosji na naszych ukraińskich sąsiadów przysłonił wszystkie inne kwestie. Walka za naszą i waszą wolność, o bezpieczeństwo naszej ojczyzny ma swoją cenę, którą obecnie wszyscy płacimy. Niepokój o jutro, inflacja i inne. W momencie próby musimy pozostać silni, solidarni i cierpliwi. To fundament, na którym możemy zbudować zwycięstwo. Walka o naszą suwerenność toczy się również dzisiaj na arenie europejskiej. Bronimy tradycji i wartości chrześcijańskich, z których wyrosła Polska i jej kultura. Bronimy demokracji, praworządności, prawa do własnych wyborów w Europie ojczyzn. Szlachetność serca, której rodacy dają świadectwo, napawa nadzieją, że nadchodzący rok przyniesie upragnioną wiktorię na wszystkich frontach, zarówno geopolitycznym i politycznym, jak i w sferze prywatnej i osobistej. Drodzy Państwo, niech narodziny Dzieciątka będą dla Was żywym przykładem, że światłość ostatecznie zwycięża ciemności. Niech da nam siłę i wytrwałość do dalszej walki oraz natchnie nas wiarą i nadzieją na lepszy czas. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia pragnę złożyć Państwu życzenia zdrowia, szczęścia, rodzinnego ciepła i spokoju.